Witam w kolejnym spotkaniu z Hondą Varadero. Dzisiaj mamy, dzisiaj jest czwarty marzec, słuchajcie, dzisiaj jest czwarty marzec, słoneczko świeci pełnym pyskiem. W międzyczasie do mnie przyjdzie Krzysztof swoją Hondą Shadow. I taka rundka wiosenna, nie? Może wiosenna, myślę, że zima, nie? Ale to już ten, nie? Słuchajcie, zobaczcie, słoneczko świeci i moje paneliki już zarabiają na siebie. Zaraz wam pokażę, jak to fajnie wygląda w słoneczku. Już o tej godzinie jest dziesiąta tam trzydzieści. Już one są całkowicie odsłonięte, widzicie? Nie ma żadnych cieni, nie? Także jest radość, jest radość, bo tutaj to już na siebie jakby pracuje. Inwestycja się pomału będzie zwracała. Nie tak szybko, bo to gdzieś około trzech czterech lat w moim przypadku, bo tutaj mam dosyć dużą tą instalację. Czym większa instalacja, tym szybciej się zwraca. Dobra, to idziemy tutaj ten motorek czyścić troszeczkę. Wyczyścimy motorunio i co? I spotykamy się w kolejnym ujęciu. Gdzieś tam sobie pojedziemy, może do Lusowa nad jeziorko. Zobaczymy, może jakieś tam kaczki nakarmimy czy coś tam, nie? Także jeziorko nas czeka w Lusowie, to jest nowa droga zrobiona, nowy asfalt, będzie się fajnie jechało. Podczepimy pod kask kamerkę, będziemy sobie tam relacjonować nasze, naszą przygodę do, do sklepu Auchan, nie? To tyle, pozdrawiam, na razie, cześć. Witam serdecznie, jesteśmy tutaj z Krzysiem na, nad Lusowem, nad jeziorem Lusowskim. I co tak, Krzysiu, masz nowego, co tam zamontowałeś, pochwal się.
No, trochę rzeczy się pojawiło. Radio, hi-fi stereo.
Hi-Fi stereo, tak?
No, hi-fi stereo, także jest hi-fi stereo.
Mhm. Tutaj coś ściszymy, żeby nie zagłuszało naszego głosu. Że tu pieczachy mówią nam o decybelach.
No.
Lata osiemdziesiąte, Silencerko, fajny przebój, ci powiem, fajny kawałek. Tu to pokazuję godzinę tutaj.
Nie, czas, czas piosenki w tej chwili, nie?
To jest piosenki, aha.
Bardzo fajne radio. Yy, płyta, płyta S D, yy, karta S D, pendrive, <coughs> yy, Bluetooth, nie?
Karta.
Połączenie telefonu.
No i to masz alarm, nie? Chyba, nie?
No, jaram jeszcze, no.
No, fajnie, fajnie. A może byś pokazał te, te kierunki, co tam masz nowe, co? LEDowe? Możesz pokazać?
No, no, to czekaj, no tu jest przełączniczek nowutki założony do, do, do kierunków, nie?
No.
No czekaj, to i z przodu.
Dobra. No to czekamy za prezentacją. Ty, ładnie, tylko tak wiesz co? No tak aż wzrokowo bardziej widać to niż, niż przy kamerze, wiesz, ale...
Włączę migacz, nie? Patrz.
No włącz migacz. Ale ładnie. Co mówicie, fajnie? I to jest metalowe, to nie jest żaden plastik, tak? To jest metal?
To jest metal, pełen metal, no.
No i akurat tak pasuje się to do tych gmoli, także idealnie jakby od tego, nie? Tutaj wszystko fajnie tutaj Krzysiu zrobił tutaj, zgodnie ze sztuką, wszystko kabelki pochowane, nic nie odstaje. Bardzo ładnie wykonanie, powiem ci, bardzo ładnie.
No fajnie, fajnie. No kamera tego nie oddaje, ale na żywo naprawdę bardzo ładnie to świeci, dużo lepiej niż tutaj w kamerze, nie? Ale tak jest naprawdę fajnie, nie? No super, super. No. A to u mnie, u mnie nic nowego. <laughs> Motorek dzisiaj wyczyściłem. Takie po zimie, takie czyszczonko, wiadomo, nie? Bo wiecie, że tam zimą jeździłem trochę. To prawda, w lutym troszeczkę mniej jeździłem, ale... Ale coś tam, jakieś tam trasy robiłem, nie? No, bo jednak dużo było takich mokrych dni. A jak jest tak mokro, to nie chcę tego uwalić za bardzo. Także tak to wygląda. Dobra, tak jak wspominałem wcześniej, pojedziemy sobie do ten, do pod Auchan. Te tunery oddam N C plus i tyle. Jeszcze taki rzut tutaj kamery na jeziorko. Dzisiaj mamy czwarty marzec, już słoneczko dosyć wysoko na niebie jest. Gdzieś tam się schowało. Także z każdym dniem coraz wyżej. Także fajnie, fajnie. Tutaj Krzysiu, sezon, sezon rozpoczynamy, nie? Sezon, nie? Pomału, nie?
No, sezon pomału rozpoczynamy, także no, dzisiaj nie, przyjemnie osiem stopni na plusie, ale przede wszystkim wiatru nie ma i od czasu do czasu słoneczko wyjdzie, także jest super.
No. Dobra, to dobra, to tyle. Na razie. Witam serdecznie. Tu mamy kolejny motocykl. Tutaj yy, zięć Krzysztofa sobie kupił taki, taki trochę turystyczny enduro. Zobacz, jak fajnie chodzi. Klasa sto dwadzieścia pięć, jakie to jest motor, jakiej, jakiej produkcji?
Eee, czekaj.
Pisze, pisze Austry, austriacki, tak?
Austria, no, tak jest. K S R Moto Austria, no.
No i wam powiem, że silniczek bardzo ładnie chodzi. Bardzo ładnie. Tutaj też taki centralny tutaj amortyzator. Duży prześwit tutaj na dole, bardzo duży prześwit, nie? Fajnie tutaj chodzi amortyzator, tak to może tego tak nie pokażemy. Weź tak podłóż tak trochę.
No.
O, tutaj do pół metra skoku, nie?
No.
Naprawdę ładnie.
Jeszcze wydech przygazuję ci trochę.
Dobra, przygazuj. Zdrowy dźwięk, nie? No silniczek tutaj całkiem, całkiem, nie?
No, bardzo ładnie, tak.
sto dwadzieścia cztery centymetry. Który to jest rok?
dwa piętnaście.
dwa piętnaście, nie? No i tak.
No, tu liczniczek jeszcze na Obroty pokazuje, nie?
Dobra. Bardzo mały przebieg, nie? sześć tysięcy sześćset, nie?
No, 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 no.
No, fajnie. Naprawdę niezniszczone. To myślałem na początku, że jest takie porysowane, to są, to są takie mal-, malowania, to są tego, nie?
Nie, to, to jest taka farba. Malowanie, no. No, no.
Taki styl, nie? No, motorek bardzo fajny, ci powiem. Super. Coś się dzieje tutaj, nie?
No.
Całkowicie ochłodzone tutaj jest powietrzem, nie? W stu procentach. Tutaj mam rozruszniczek.
No, wałek wyrówno, wyrównoważający. No i fajnie, bo to ma filtr też oleju, nie?
Aha, filtr oleju to jest normalny, tak?
No i duży, zobacz, jaki jest duży.
No, normalny filtr oleju tu jest, no.
Nie? Normalny filtr oleju, no.
Tutaj jest oczko, to można sprawdzić poziom oleju. Tu poziom płynu hamulcowego, tak, z tyłu, nie? Bo to też jest tarcz.
Tak, tak. No.
Tu mamy też taką tarcz.
No jeden wahacz, nie? I regulacja, i regulacja na sprężynie jest tu, nie? Tu można popuścić te nakrętki, widzisz tu?
No.
Te nakrętki można wkręcić te szpienie i, i, i siądzie niżej, nie?
Aha, w zależności kto jaki ma wysokość, nie?
No, no.
Tu taki odstronik, tutaj odmy tutaj widzę jest. No fajne, nie? Kurde, wszystko co potrzeba jest, nie?
I, i taka prosta konstrukcja ci powiem, nie ma takich tutaj... Nie?
I powiem, że się prezentuje, nie? Taka strzałka, nie?
No. Taka strzałeczka, no coś innego, no.
Coś innego, nie? No. Wszystko zbite fajnie tutaj, ten.
No.
W jedną całość.
No, migacze, migacze LEDowe.
H cztery żarówka. Tu takie małe pizdusie, że się nawet się nie połamie, bo są na takich gumeczkach.
LEDówki. Czekaj, ci włączę, ale zobacz jak on. Zobacz, ona fajnie chodzi. I migaczyk.
No, napierdala fajnie. <laughs> Super. Drugi. O, jedna leda się, jeden led się przepalił się.
Tak?
E, tam.
Hmm.
Można wymienić te pojedyncze ledy. No, no fajnie, fajnie ty, nie? Kurczę, nie?
A jakie amory mu te grube, zobacz te. Nie, zobacz.
No, jakie to rury, nie?
To jest wszystko, to jest rura, zobacz, metal tutaj.
No to kurde tutaj, nie? Bo to przygotowane.
No. Tu od spodu mu regulacja amorów, nie? Tu, od spodu, wiesz?
Aha. Tak?
Możesz regulować jej, jej siłę, rozumiesz?
Aha.
Jej pracę, nie może być sztywniejszy lub mocniejszy.
Mogę to na blogu puścić to, ten taki wycinek z tego motocykla mogę, nie?
Możesz, no pewnie.
Bo tu się muszę spytać właściciela, czy to jest, czy to jest możliwe, że taki motocykl udokumentujemy, tutaj pokażemy w sieci. No, fajny, nie? Motorek, nie? Super. No tylko jeździć, nie? Teraz się sezon, teraz się sezon robi, nie? Jest, praktycznie zaraz będzie wiosna. Super. Pogoda sprzyja. Bardzo fajny sprzęt, bardzo fajny. No teraz tutaj przeskakujemy do Hondy Shadow. E, widzieliście nad jeziorkiem, tutaj Krzysiu demonstrował te swoje światła tutaj, e, takie dzienne, tak? To są świat, światła dzienne.
Tak, to są światła dzienne, no.
Tu takim, w takim troszkę półmroku wam pokażemy, jaka to jest różnica, nie? Bo tam było na, na słonecznie dosyć duże i też ta kamera tak nie oddaje, nie? Niż na żywo, nie? No teraz aż tutaj mi aż tutaj, że tak powiem, aż <laughs> prześwieca mi tutaj, nie? Ale ładnie. No pięknie, pięknie. Tu też Krzysiu ma zamiar wymienić tutaj tą, tą postojówkę na, na białą, taką ledową, nie? Bo tak trochę się nie stroi, tutaj z tym żółtym tutaj ten. Czyli tą małą brzdącę wymienimy, nie Krzysiu?
Tak, tak, no.
Będzie stroiło, nie? No, no naprawdę fajnie, fajnie, fajnie. Super! Motocykl normalnie nie ten. Dobra, to tyle, nie? Pozdrawiamy, na razie, cześć. Zaraz słoneczko wyjdzie, pewnie. siedemdziesiąt trzy kilowaty. Witam serdecznie w kolejnej części z motocyklem Varadero sto dwadzieścia pięć. Dzisiaj ładna pogoda, dzisiaj mam wolny dzień. Mam wolny dzień i z tego chcę skorzystać, się gdzieś przejechać. W sumie dzisiaj byłem trochę dzisiaj w miejscowości Luboń, także dzisiaj zrobiłem, no, zobaczymy ile dzisiaj zrobiłem kilometrów. Tutaj jest taki, miałem dziesięć kilometrów przejechane pod tankowania. No sześćdziesiąt sześć kilometrów dzisiaj zrobiłem, słuchajcie. Jest naprawdę ciepło. Dzisiaj jest który? piętnasty dzień marca.
Sezon, nie rozpocząłem sezonu, bo, bo go nie kończyłem, nie? Cały czas jeżdżę. Spada tam w Lusem, byłem tylko parę razy na motocyklu, dlatego że... Dlatego, że co? No bo mokro, bo mokro, nie? Nie było zimno, ale było mokro. A potem sobie uwalić ten motocykl, nie? Tą, tą taką pseudo, pseudo sól, te błoto, te piach, nie? Słuchajcie, umówiłem się z Piotrem w Lusowie nad tym jeziorkiem. Tam sobie coś tam pogadamy, spotkamy się, zobaczymy jak tam jego B M W, motocykl i potem pojedziemy sobie do, pojedziemy sobie do Krzysztofa na, na tak zwane stawiska, na takie dwa jeziorka, nie? No dobra, to tyle celem zapowiedzi. Odpalam motocykl już rozgrzany, także to nie jest, że, że jakiś tam zimny, nie? Dobra, jedziemy, co? Założyłem stary kask, bo mam podpiętą kamerkę, jak widzicie. Bo jeszcze nie ma takiej uchwytu do tej, do tego nowego kasku. Muszę sobie kupić takie te, na te, takimi półkami, nie? Żeby się dobrze przywarła ta, ten, ten klej M trzy, nie? Czy M? Czy M chyba, no. Dobra, jedziemy, jedziemy do Lusowa. Ale tutaj ruch się zrobił w tym moim osiedlu. Nie, jedziemy ten. Jest nie telefon tu. Nie ma chyba tej. Gdzieś przeleciał ty.
No nie mam go, kurwa, ty. Nie mam go, ty. Wyleciał mi gdzieś, wyleciał. Nie mam go, ty. Nie zapiąłem tego gówna, ty. Każda sekunda się liczy, ty. Każda sekunda. Przepraszam, przepraszam. Nie widziałeś może telefonu komórkowego? No, nie widziałeś na pewno? Dobra. Witam.
Witam, witam.
Kurde, zgubiłem telefon komórkowy. Może ma, ma pani może telefon przy sobie?
Jaki numer? Co? Nic.
Cholera. Tu musiał, musiał, musiał wylecieć z kieszeni, nie? Mam takie pytanko. Telefon zgubiłem gdzieś tutaj. Nie widzieliście gdzieś telefonu?
Telefonu? O nie.
Gdzieś tu mi wypadł. Nie widzieliście, nie? <laughs> Dobra, dzięki. I jest Piotrula, jest Króla! Nie mam hamulcy, łe, kurde, zaspierdalne w tą maszynkę piękną. <laughs> Cześć wodzu, witam.
Siemanko.
Słuchaj to.
Coś tam hamuje.
Trochę się spóźniłem.
To co?
Się widzowie trochę pośmieją. Słuchaj to. Wyjeżdżam, mówię, no tutaj ten, fajnie, tutaj jadę spotkać się z Piotrem, bo pogoda fajna, wszystko fajnie, nie? Za chwilę zobaczymy się na stawiska z Krzychem, bo tam mówi, że tam zmarzł, wiesz, tam podejdziemy pod, pod, pod stawiska.
No, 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 no.
No i słuchaj to, nie? I tak siadam na motor i tak sobie jadę już tam, nie z mego osiedla, jadę sobie, jadę, patrzę kieszeń, kurde, otwarte, nie zamknąłem kieszeni, nie patrzę, gdzie mam ten telefon, nie?
Nie wiem.
Napierdala się po tych kieszeniach, patrzę, no gdzie ten telefon, nie? No przecież kręciłem film, nie? Mówiłem do was, że zaraz się spotkamy, na pewno go miałem przy sobie, nie? I wszystkich tam w koło, tam, nie? Tam w sumie to było raptem minuta, tam może dwie osoby, nikt nie widział, nikt nie mówi, a to spotkałem taką babkę, co tam miała taki sklep prowadziła lokalny, nie? I też niech pani do mnie zadzwoni szybko, bo telefon nikt nie odbierał, mówię, kurde, nie?
Nie, nie, przy tobie nie było go.
Co? No nie, no nie. I mówię, a sru, no mówię, no nie mam telefonu, żeby zadzwonić do siebie, nie?
No.
Mówię, to ja jadę do ciebie, najwyżej będziemy próbowali od, od ciebie dzwonić do mnie, no może ktoś się zlituje i odbierze, nie?
No, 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 no.
I tak se jadę, mówię, kurde, jak to możliwe, nie? Zawsze to kieszeń zamykałem, nie? I tak sobie myślę, przecież ja mówiłem do... Do tego mówiłem, nie? Do tego, nie?
Nie wziąłeś telefonu.
Czyli nie miałem go w łapie, prawdopodobnie jest w domu, ale też do końca nie wiem, nie? Ale dziewięćdziesiąt pięć procent, że jest w chacie, nie?
To zadzwoń do Juty.
Z, czy, z czym?
To ja zadzwonię.
Ale ona nie jest w domu teraz.
Aha, nie ma jej w domu, dobra.
No. I tak, wodzu?
Powolutku.
Żyje się, a maszyna, kurde. tysiąc dwieście to jest.
No.
Ale co, bo zawsze myślę, że to jest tysiąc czterysta. Nie wiem.
Nie, gdzie taki duży? <laughs> Taki duży bym nie wsiadł.
No, fajny, fajny, fajny motor.
Przejedź, przejedź się zobaczyć jak hamulce, bo szczerze mówiąc boję się trochę.
Co?
<laughs> Żartuję.
Ale wam powiem, motorek zacny, zacny. No. Jest różnica, nie? Varadero, a ten, no ale to już tysiąc dwieście, a trzysta dwadzieścia pięć, nie? dziesięć razy tyle, nie?
Ale też, ale też za wielkością jakoś nie jest wielki.
Tylko się nawet, nawet mój ma wyżej kierownica twojego, nie?
No. No, większy, nie?
No. W końcu to jest Honda, co, co ty masz za to? B M W, o kurde.
Bez przesady.
No tak sobie powiedziałem. <laughs> Nie, no Niemcy to solidna marka. Na kardanie, nie? Fajnie, fajnie.
No. Hamulce im trochę nie wyszły, ale dobra, niech będzie. Po, przemilczmy ten temat.
Dobrze jest, dobrze jest. No, fajnie, fajnie, kurde. Tak co robimy? Lecimy do, do łobuza?
Jedziemy do, do łobuza, nie?
Co? Chodź, udajemy, że go nie poznamy, co? Chodź, udajemy, że go nie...
Dobra.
nie co? Robimy tak?
Dobra.
Co? On tam będzie nam machał długimi coś tam, a my jedziemy w...
Dobra.
Co?
No i za dwieście metrów zawrócimy.
No, co? Dobra? Robimy takie coś?
Dobra.
Albo łeb wykręcimy w prawo, co?
Jeszcze, jeszcze ryj wykręciłem, a ty?
No. No.
A mój? A ty widzicie, bo ja mam ten bieżnik taki, nie mam, nie?
No, ale kur... ale chodzi dobrze. Kurwa, zjebią się. Brawo.
Chuj.
Ale mu fajnie wyglądają te...
Co?
Fajnie wyglądają te...
Co?
Te światła.
Fajnie, nie? Podejdziemy po to, podejdziemy, nie? Chyba, nie?
Jest, tak, ty właśnie. Ale
Tam dalej widać, że bardziej płytko.
muzyczka gra.
Ty mnie widziałeś? Nie.
To specjalnie udawaliśmy!
Aha, bo ty mnie nie widzisz, kurwa, ty jesteś taki...
Tak się umówiliśmy, że się nie poznamy! To był żart! No dobra, spotkaliśmy się po piwku.
Co?
<laughs>